Siemanko. Drugi dzień, drugie jezioro. Czekam na jeziorowego potwora, a go nie widać. Wczoraj inne jezioro, dwie wędki, grunt, dwie różne kulki, miód wanilia, orzech tygrysi. Nic, dzisiaj od rana drugie jezioro, trzy wędki. Jedna w smaku banana pop-up, druga orzech tygrysi, trzecia miód wanilia. System gruntu, trochę kulkami przykruszone, trochę rzuciłem kukurydzy, ale nic. Drugi dzień jest cisza. Wczoraj tam, gdzie byłem, też się nic nie działo, nie było ludzi w ogóle, jeden namiot stał. Dzisiaj zapowiadają piętnaście stopni, ale chłodny wiatr. Także ludzi na jeziorach dzisiaj nie ma. I jeziorowych potworów też na razie nie widać. Posiedzę jeszcze parę godzin do piętnastej, zobaczymy, może coś dziubnie. Ja też mam na kukurydzę rzuconą z gruntu na cztery ziarka, nic nawet dziubnięcia. Wędki stoją na głębokości jednak około czterech metrów. Dwie wędki koło dwóch i pół metra. Zero wędkarzy nad wodą. Słońce świeci, chłodny wiatr wieje, zimny, jest dopiero siedem stopni. No ale co? Zobaczę, posiedzę. Jak nie dzisiaj, to może jutro, jak nie, to za tydzień. Może jakiś jeziorowy potwór się trafi, także pozdrawiam, hejka, ryby, ryby, ryby.